Halo?
10 ty wychodzisz z domu i nigdy do tego domu nie wracasz. Będziesz musiała się po prostu wyrwać. Ty musisz być bardziej teraz nastawiona na to, że to się musi udać, a ty musisz wyjechać, no bo to inaczej się nie da, no. Zrobimy tak, my ją po nią pojedziemy taksówką, odbierzemy ją, podjeżdżamy tutaj pod ambasadę. Jutro mamy lot o 13.
Detektyw Rutkowski jest w Kairze. Próbuje pomóc w ucieczce z Egiptu Katarzynie, Polce więzionej i bitej przez arabskiego męża.
Wie viel Zeit? Minutes? No, no, no. Wie viel minutes?
Po kilku dniach oczekiwania Katarzyna wraz z córką ma szansę niezauważona wymknąć się z mieszkania męża. Jednak kiedy przychodzi decydujący moment, dziewczynie puszczają nerwy. Boi się wyjść z domu. Rutkowski musi pomóc przełamać jej strach.
Go, go, go. No dawaj, ruchy, kurwa. Jedziesz tam.
Katarzyna wykonała pierwszy krok do wolności. Desperacka chęć ucieczki od męża tyrana zwyciężyła ze strachem. Kobieta jest roztrzęsiona, ale szczęśliwa. Wszyscy zdają sobie jednak sprawę z tego, że najcięższe chwile dopiero przed nimi. Czy uda się bezpiecznie dotrzeć do granicy? Czy uda się ją szczęśliwie przekroczyć? Czy dziewczyna i jej córka wytrzymają tak wielkie napięcie?
Fondo prezydent.
ماشي اوكي. فين؟
Bitte?
في الزمالك؟
Słuchaj, powiem ci jedno. Teraz się trzymaj, bo pamiętaj, od tego zależy twoje dalsze życie. Tutaj naprawdę możesz się stracić całkowicie, żebyś o tym wiedziała. Od twojego zachowania i ty się nie masz prawa bać. Masz dobre dokumenty, masz dokumenty legalne, masz mocne kwity i masz nas.
Mhm.
I gdyby cię w razie nie wpuścili czy coś, to pamiętaj, nie bój się, to się wrócimy, rozumiesz?
Mhm. Mhm.
I przyjedziemy do Kairu. I wtedy się będziemy, albo pojedziemy dalej inną drogą, ale się będziemy zastanawiać, co robić. My cię...
Ale nie mogę z powrotem do domu, do niego.
No to już nie pojedziesz z powrotem do domu. To już się schowamy, ukryjemy i przerzucimy, nie wiem, zrobimy z tobą wszystko tak, żebyś była zadowolona i szczęśliwa. Rozumiesz?
Mhm.
Ale masz wykonywać dokładnie to, co ja ci mówię. Bo jeżeli mi zaczniesz pękać na granicy i płakać, To nie damy rady.
Teraz przed nimi 500 kilometrów drogi przez pustynię do Hurgady. Rutkowski zadecydował, że Katarzyna przyłączy się tam do polskiej wycieczki wracającej do kraju.
Jak mnie pierwszy raz uderzył, to jeszcze nie wiedziałam o tym, że mnie zdradzał. Była jakaś taka sytuacja, że my rozmawiali, on się zdenerwował i płakałam, i rzucił na mnie.
Ale pobił cię mocno, tak dotkliwie?
Tak, że miałam nie drugą stronę. I później powiedział, bo na pewno miał wyrzuty sumienia, albo nie wiem, albo się bał, że pójdę do policji, to powiedział, że mnie puści z Lailą, że mogę jechać do Niemiec. A inaczej mnie ta strona zgoi. A po 2 tygodniach powiedział, że mnie tak nie puści. Że mogę sama jechać jak chcę. Ten pierwszy raz to było, jak ona miała roczek, bo ja tego nie zapomnę, jak ona to widziała.
Słucham?
Od tego czasu tak się zrobiło, że ona się strasznie jego boi. Bo ona krzywo na niego patrzy, to ona zawsze mówi, papa nie zbij mnie, papa nie zbij mnie.
Po 5 godzinach podróży uciekinierzy zbliżają się do Hurgady. Za kilka godzin wylatuje stamtąd samolot do Warszawy. Na jego pokładzie będą prawie same polskie rodziny wracające z wakacji nad Morzem Czerwonym. Większość z nich ma małe dzieci. To znacznie zwiększa szanse Katarzyny na to, by nie budząc podejrzeń, przejść z córeczką wszystkie kontrole dokumentów. Problem Katarzyny z wyjazdem polega na tym, że wjechała do Egiptu jako Niemka, a będzie wyjeżdżała jako Polka. Owszem, ma nowy paszport, jednak nie ma w nim śladu po wjeździe do Egiptu. Córka Katarzyny ma przekroczyć granicę jako polskie dziecko. Tymczasem mówi tylko po arabsku. Jeśli odezwie się choć słowem, cały plan legnie w gruzach. Hotel w Hurgadzie. Ostatnie przygotowania. Odlot do Warszawy już za 3 godziny.
Uśmiech, więcej uśmiechu, no, o, nie takim płaczliwym spojrzeniem. Nie takim płaczliwym spojrzeniem. Look, locker, I'm hoker.
Patrycja, znajoma dziennikarka Rutkowskiego, ma odwracać uwagę egipskich strażników od Katarzyny i jej córki.
Okej, bardzo dobrze.
Nie ma Araba, który by nie zwrócił uwagi.
Nie ma Araba, nie ma Polaka.
No, to damy sobie radę.
Ja nie zwracam uwagi.
A co mam powiedzieć, kiedy tu przyjechałam? 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu?
3.
3 tygodnie temu.
3 tygodnie temu i paszport dostałaś, wczoraj odebrałaś od konsula w ambasadzie.
Będzie pytanie pierwsze podstawowe. Gdzie, dlaczego nie ma zgłoszenia przez policję?
No to...
Musicie to wymyśleć, to lepiej teraz, niż ona się ma zdenerwować.
Dlaczego nie ma?
Nie wiedziałam.
Nie wiedziałam, no dokładnie.
I didn't know.
O, i bardzo już mi się podoba. Zaczynasz wręcz się dziwić, że on się ciebie pyta.
Pytanie jest inne, czy ona w ogóle zgłaszała na policję? Nie.
Nie, nie zgłaszała. Nie zgłaszała na policję. Zagubiła paszport. A gdzie zgubiłaś paszport? W Kairo.
Teraz 3 tygodnie temu i wjechała przez Izrael, tak?
Którędy wleciała?
Żeby się nie plątać. No.
Nie, dlatego trzeba ustalić.
Samochodem, czy można samochodem?
Samochodem.
Można, przez Izrael można.
A tam nie jest zamknięte to przejście graniczne?
Byłam 2 tygodnie temu na tym przejściu.
Tak? Więc tak. Wyjdziecie pierwsze. My czekamy za wami.
Powiem wam szczerze, że jeżeli się tu nie uda, to prójcie na granicę.
Na granicę i zostawiamy samochód, przechodzimy na piechotę, bo tak jest najprościej i tam bierzemy dopiero kolejny transport.
A nie zastrzegą jej?
Nie, bo można przechodzić.
Za chwilę wszyscy będą na lotnisku. Dopiero teraz zaczyna do nich docierać niebezpieczeństwo, na jakie się narażają. W Egipcie za porwanie dziecka grozi 8 lat ciężkiego arabskiego więzienia. Udało się. Katarzyna i jej córeczka szczęśliwie przebrnęły przez pierwszą kontrolę dokumentów.
So, Hurghada, Warsaw, where is Mr. Darius and Mrs.
Gina.
Katarzyna?
Katarzyna.
Katarzyna, okay. Laila? Laila is here. And yours? This is Laila.
لا لا، ده الجزء الثاني.
بس عايزين ست تذاكر يكونوا ايه؟ Okay. Where is number 6?
Rutkowski.
Na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Kolejni strażnicy nie zwracają uwagi na nieścisłości w dokumentach Katarzyny. Przed nimi ostatnia kontrola. Niestety strażnicy oddzielają Rutkowskiego i jednego z jego ludzi od reszty uciekinierów. Kierują ich do innej bramki. Na szczęście z Katarzyną zostaje Patrycja i jeden z ludzi detektywa.
Ja jestem za tobą. Nie mówisz, nic nie mówisz. Już spokojnie. Obyś się tylko nie denerwowała.
My teeth, my smile.
Nie, to samolot, samolot, spokojnie. Jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. Uśmiechaj się. Laila!
Laila, don't cry.
To był piękny pomysł z tym push-upem. Nie ma takiego, wypinaj się, masuj się po piersiach. Będę twoim chłopakiem. Odsuń się teraz, stań obok tam. Nie, nie wiesz o co...
Polish, Polish, Polish.
Nie, Polish.
Polish. Name up, but nationality Polish.
Nie.
Nationality Polish.
Cicho, cicho. Nie wiesz... Okej, czekamy.
Coś jest nie tak. Strażnicy dopytują się o narodowość dziecka. Wyraźnie zaniepokoiła ich arabska uroda dziewczynki, a przede wszystkim jej egipskie nazwisko. Poza tym dopatrzyli się jednak nieścisłości w dokumentach Katarzyny.
On się pyta, kiedy przyleciała. Powiedz, że przyjechała lądową.
But not flight. She will coming by bus.
Bus. Bus.
Bus.
Bus. Nie, powiedz, że...
3 weeks ago. 3 weeks ago. 3 weeks ago, she arrived to Egypt.
Dobrze, dobrze. Niech płacze, niech płacze.
Order here in Hurghada.
No, it was in Taba.
طابة.
Taba.
جاية من طابة من 3 أسابيع.
From Israel, Taba.
هي ريم؟
And
From طابا؟
from Taba.
Nie, nie, nie wiesz, o co chodzi, nie wiesz, o co chodzi.
طب ما تتكلم، هي ما بتتكلمش ليه؟
You speak English? ما بتتكلمش إنجليزي.
امال بتتكلم إيه؟ Russian؟
بولندي بولندي.
Bolanda. Polonia.
بولندي.
Poland jest.
لا أنا
جاية امبارح.
Spokojnie. Obyś się tylko nie denerwowała.
Now return from Egypt. Go to migration officer.
Dobrze, dobrze. Niech płacze.
Stamp from Egyptian officer. And the picture after that.
But we have aeroplane and...
Aeroplane, you can. هات لي هشام.
Sprawy przybierają zły obrót. Wokół Katarzyny zbiera się coraz więcej strażników. Na domiar złego któryś z nich usłyszał, że dziecko powiedziało kilka zdań po arabsku. To wywołało u nich kolejną falę podejrzeń. W krajach arabskich służby graniczne są szczególnie wyczulone na takie sytuacje. Według tutejszego prawa kobieta absolutnie nie może wywieźć dziecka z kraju bez zgody męża.
Ty nic nie rozumiesz. Spokojnie.
Niestety Rutkowski jest już po kontroli dokumentów. Teraz nie może się cofnąć tak, by nie wzbudzić podejrzeń. Od tej chwili detektyw nie będzie już mógł pomóc Katarzynie i jej córeczce. Strażnicy biorą całą grupę na bok.
بص
هو قال أنا وعدني اللي هو يشاهد شوية يعني.
Halo. Halo.
Hello. 3 weeks ago. Where is the passport? Where is the passport?
خدوا البيت ده.
Halo, Krzysztof, cofają prawdopodobnie. Prawdopodobnie. Mówią, że dziecko nie jest polskie. Prawdopodobnie cofają. Z nami nie ma problemu, nie chcą puścić dziewczyny. Nie wchodź i prawdopodobnie za sekundę będziesz wychodził. Stój w zasięgu wzroku, my jesteśmy, jak ty stoisz w stronę kas, znaczy tych kontroli, to maksymalnie po lewo jesteśmy. Przy oknach. Na razie bądź w pogotowiu, mamy cholerny problem. Tu już jest ich już chyba 7 wokół nas. Bądź w zasięgu wzroku, w razie czego masz jakieś dokumenty, oni się czepiają, wiesz, dzieciaki. Dobra, czekamy, hej. Bądź tu w zasięgu wzroku.
Where is the father from?
Co?
The father.
Nie, nie. W Polsce. In Poland.
No, no, no.
Where is Mr. Abbas?
Where Mr.
Can you call him, please? Give me his telephone number in Poland. I call him in Poland.
No jest kicha, jest kicha. Chcą telefon do ojca. Jest wtopa, jest wtopa. Jest tu już ich 2, 4, 6, 7 już ich jest wokół nas.
Nie, musi, niech
No, ja myślę, że powinieneś wrócić.
Niech wraca, niech sobie jaj nie robi, no kurwa.
My tu tego nie przebrniemy. Teraz nie możemy zrobić, teraz nie możemy zrobić odwrotu. Albo nas puszczą, albo nie. Jesteśmy na ich łasce.
You fly or not?
Nie.
You. Okay, she don't fly. All stay?
Yes.
All stay.
Yes, we are friends.
Okay.
Halo. Odwrót. Wracamy. Wracamy i jest kicha. My wracamy. Nie, zostajemy my. Nie, jeszcze nie. Na razie nas przytrzymują. Na pewno nas nie puszczą. Na pewno nie puszczą. Nie wiadomo, nie wiadomo. Próbują... Nie wiadomo, próbują rozmawiać z dzieckiem. Próbują rozmawiać z dzieckiem. I już chyba nas mają. Chyba nas mają. Musisz wracać, musisz wracać. Nie ma takiej fucking możliwości. Wracaj. Wracaj się. Nie ma innej możliwości. My nic nie rozumiemy. Cholera, to jest cały problem. My nic nie rozumiemy, co oni mówią. Nie wiem, ciężko się dogadać. Nic, czekamy. Czekamy. Słucham?
Wezmą mnie do policji albo jak?
Co?
Wezmą mnie?
Nikt cię nie wezmą. Spokojnie. Nie, już idzie. Nie, nie denerwuj się. Właśnie nie bądź zdenerwowana.
Nie puszczą mnie.
Teraz nie. Teraz nie. Ale to jest taka możliwość. Nie pozwól, żeby dziecko rozmawiało z nimi. W ich języku. Nie pozwól. Karpiu, jest wtopa, jak przez 3 godziny się nie odezwiemy, to próbuj nas stąd wyciągać. Na razie. To ja. Dzisiaj nie przylecę. Dzisiaj nie przylecę, nie wiem kiedy. Nie mogę mówić, jest chujowo. Pa, na razie.
No, no, no. You give me back the visit card.
Excuse me.
Hey!
Sorry, sorry, sorry.
Hey! Don't.
Excuse me, excuse me.
I'm here.
ثواني بس، أنا بقول لك. Excuse me. You must understand.
No.
You must understand. This is the police authorities here.
Okay,
Okay? If he asks, moment, if he asks you, if he asks you for your passport, you must give it to him immediately. Give him this passport immediately now, or you get big problem, believe me. Okay? Give the passport now, give it to me, okay? I'm from the airline. Give the passport to me, okay?
Krzysztof, słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Dlaczego ty jeszcze nie jesteś? Tu już prawie nas biją. Nas prawie biją tu już. No nic, nie przejdziemy, prawie nas biją. Zabrali paszporty, wezwali policję i zaraz nam wpierdolą. Już podnieśli rękę na Patrycję. Jest już niebezpiecznie.
Żona i maltretowana przez swojego arabskiego męża Katarzyna próbuje uciec z córką z Egiptu. Rutkowski postanawia przyłączyć ją do polskiej wycieczki wracającej z Hurgady do Warszawy. Niestety podczas ostatniej kontroli dokumentów zaczyna się dramat. Córeczka Katarzyny, która miała udawać polskie dziecko, zaczęła mówić po arabsku. Egipscy strażnicy wyczuli, że coś jest nie w porządku.
Ty lecisz, ją też lecę, ją przejmuje Andrzejewski teraz, konsul.
A ty?
Von Polnische Botschaft. Ich habe gesprochen mit Konsul von Polnische Botschaft. Ja.
Tymczasem Rutkowskiemu udało się wrócić do reszty grupy. Stara się ratować sytuację. Za chwilę wszyscy mogą zostać aresztowani.
Zostawicie mnie tu samej?
Poczekaj, bo ciebie zaraz odbiera ten, który ciebie wy.
Poczekaj.
Nie, on powiedział, że on nie da
Oni ciebie nie wypuszczą. Poczekaj.
Nie jedźcie bez mnie.
Halo? Panie Jurku, pan przyjeżdża szybko na lotnisko. Halo? A nie może pan tego naprawić? Dobra. No to dobra, to ja do pana zadzwonię i
Poczekaj, poczekaj.
Bo dziewczyna zostaje sama. Andrzej, co? Andrzejewski, jeszcze raz ci mówię, teraz piszą Andrzejewski, przyjeżdża konsul, a on powiedział, możemy iść, no.
Dobrze, nie, no to ja...
Według tutejszego prawa Rutkowski uczestniczył w porwaniu arabskiego dziecka. W plecaku ma obciążające go dowody. Na taśmach jest zarejestrowany przebieg całej operacji. Jego ludzie mają włączone ukryte kamery. Mogą zostać potraktowani jako szpiedzy. Za to grozi nieporównywalnie większa kara. Detektyw nie ma wyjścia. Musi zostawić Katarzynę, licząc na to, że polski konsul pomoże jej wybrnąć z opresji.
Kilkanaście minut później na lotnisko dociera polski konsul. Udaje mu się jakoś załagodzić sytuację. Katarzyna nie zostaje aresztowana. Konsul odwozi ją do męża. Ten zarzeka się, że nie będzie mścił się na żonie za to, co zrobiła. Nikt nie przewidział jednak, że mąż Katarzyny zrobi coś gorszego. Sam zabierze jej dziecko i zniknie. Do tej pory nie wiadomo, gdzie się ukrywa. To jedna z większych porażek w karierze Rutkowskiego. Ta sprawa nie daje mu spokoju. Ciągle rozważa, czy ucieczka Katarzyny mogła się udać. Może popełnił jakiś błąd. Dla niego ta sprawa jeszcze się nie skończyła. Po powrocie do Warszawy natychmiast spotkał się z ambasadorem Niemiec w Polsce. Przecież dziewczyna ma też niemieckie obywatelstwo. Rutkowski będzie próbował tym razem drogą oficjalną pomóc Katarzynie w odnalezieniu córeczki.